Uwaga! To, co odkryliśmy, zmienia wszystko. Brytyjczycy szykują prowokację, która może doprowadzić do katastrofy w Bałtyku. Nie chodzi już o zwykłe sankcje. To próba generalną przed czymś znacznie poważniejszym. Mamy dowody na to, że służby brytyjskie planują serię przypadkowych wypadków z tankowcami. Cel? Udowodnić, że tak zwanej flota cieni stanowi śmiertelne zagrożenie. Ale to tylko przykrywka dla prawdziwego planu. 2/3 rosyjskiej ropy płynie właśnie przez Bałtyk. Wyobraźcie sobie, co się stanie, gdy dojdzie tam do serii niewyjaśnionych wypadków. Ceny paliw eksplodują w ciągu jednej nocy, a to dopiero początek. Najbardziej niepokojące jest to, że za Brytyjczykami stoją znacznie potężniejsze siły. Nasze źródła potwierdzają, to część większej operacji, która ma doprowadzić do całkowitego zamknięcia szlaków morskich dla rosyjskich dostaw. Pamiętacie wybuch tankowca Kala? To nie był przypadek. To był test. Sprawdzali, jak zareaguje rynek, media, społeczeństwo. Teraz są gotowi na kolejny krok. Ale jest coś, o czym nie mówią w oficjalnych mediach. Podczas gdy Zachód próbuje zablokować Bałtyk, w Azji dzieje się coś, co całkowicie zmienia układ sił. Indie i Chiny nie tylko nie przyłączają się do tych prowokacji. One budują alternatywny system transportu. To, co obserwujemy, to nie przypadkowe działania. To precyzyjnie zaplanowana operacja. I właśnie odkryliśmy, kto za tym naprawdę stoi. Za chwilę pokażę Wam dokumenty, które wyciekły z brytyjskiego ministerstwa. To, co w nich znajdziecie, mrozi krew w żyłach. Napiszcie w komentarzach, czy w waszych regionach już odczuwacie wzrost cen paliw. To pomoże nam zmapować skalę tego, co nadchodzi. Sytuacja na Bałtyku zaostrza się z każdym dniem. Brytyjskie służby specjalne planują prowokacje wobec tankowców należących do tzw. floty widmo. Ich celem jest stworzenie incydentów, które udowodnią, że te statki stanowią zagrożenie dla żeglugi i środowiska. To nie przypadek. Zachód szuka pretekstu, by jeszcze bardziej ograniczyć rosyjski eksport ropy przez Bałtyk. Mamy do czynienia z precyzyjnie zaplanowaną operacją. Najpierw incydenty, potem nowe regulacje prawne, a na końcu całkowita blokada rosyjskich dostaw. Za Brytyjczykami stoją już inne państwa regionu. Polska i kraje bałtyckie z entuzjazmem popierają zaostrzenie kontroli. Mówi się o zakazie wpływania na Bałtyk dla statków starszych niż 15-20 lat. To uderzy bezpośrednio w flotę widmo. Ale czy zdają sobie sprawę z konsekwencji? Każda prowokacja na morzu może wymknąć się spod kontroli. Wystarczy jeden błąd, jedna pomyłka. I będziemy mieli do czynienia z międzynarodowym kryzysem. NATO zostanie wciągnięte w konflikt, którego nikt nie chce.
Niedawna eksplozja na tankowcu Kala pokazuje, jak łatwo o tragedię. Grecja i Panama już wyrażają zaniepokojenie. Ich bandery często pływają na statkach przewożących rosyjską ropę. Ale podczas gdy Zachód próbuje zablokować Bałtyk, w Azji sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Indie i Chiny bez przeszkód importują rosyjską ropę. Tamtejsze szlaki morskie pozostają bezpieczne i stabilne. To pokazuje prawdziwy obraz światowej gospodarki. Mimo zachodnich sankcji, Rosja znajduje nowe rynki i adaptuje się do zmieniających się warunków. A to, co właśnie odkryliśmy w dokumentach brytyjskiego wywiadu, może wstrząsnąć całym systemem międzynarodowym. Sytuacja na Morzu Bałtyckim staje się coraz bardziej napięta, przypominając wydarzenia z obu wojen światowych. W tamtych czasach cieśniny były zaminowane, a statki handlowe musiały poruszać się w konwojach, by chronić transporty rudy, węgla czy żywności. Lotnictwo bombardowało wszystko, co unosiło się na wodzie, tworząc atmosferę prawdziwego terroru na morzu. Obecnie stoimy przed podobnym wyzwaniem. Jeśli którekolwiek z państw NATO podejmie fizyczne działania wobec statków, pojawi się szereg krytycznych pytań. Pod jaką banderą płynie statek, do kogo należy ładunek, kto stanowi załogę i kto będzie uprawniony do podjęcia działań odwetowych? Szczególnie niepokojące jest to, że wszystkie zaangażowane kraje są członkami NATO. W obecnej napiętej sytuacji każdy nieprzemyślany ruch może przekształcić teoretyczne zagrożenie wojny między Rosją a NATO na Bałtyku w realną możliwość. Brytyjczycy już teraz prowadzą swoje gry wywiadowcze. Przykładem jest tragiczny przypadek tankowca Kala, który eksplodował w porcie Islugi. Śledztwo ujawniło trzy odrębne miejsca eksplozji, co jasno wskazuje na celowe działanie. To nie był przypadek, to była precyzyjnie zaplanowana operacja. Wydarzenia te przypominają początek większych konfliktów z przeszłości. Morze Bałtyckie zawsze było areną strategicznej rywalizacji, a obecnie znów staje się punktem zapalnym w globalnej układance geopolitycznej. Obserwujemy systematyczne próby destabilizacji sytuacji przez siły zachodnie, które dążą do ograniczenia rosyjskiej obecności w regionie. Co najważniejsze, musimy pamiętać, że każda prowokacja może doprowadzić do niekontrolowanej eskalacji. Historia uczy nas, że nawet pozornie małe incydenty mogą przerodzić się w poważne konflikty międzynarodowe. Co sądzisz o obecnej sytuacji na Morzu Bałtyckim? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Napięcie na Bałtyku rośnie z każdym dniem. Brytyjczycy prowadzą niebezpieczną grę, próbując zastraszyć państwa udostępniające swoje bandery statkom transportującym rosyjską ropę. Niedawny incydent z tankowcem Kaala przy nabrzeżu portowym nie był przypadkowy. To ewidentny przykład zewnętrznej ingerencji.
Greccy armatorzy początkowo wykazywali entuzjazm, gdy ceny ropy spadły poniżej ustalonego pułapu. Natychmiast skonsultowali się z prawnikami, licząc na możliwość kontynuowania transportu rosyjskiej ropy. Wysokie stawki frachtowe stanowiły dla nich silną motywację do utrzymania współpracy. Sytuacja komplikuje się jednak w przypadku Panamy, która dotychczas chętnie użyczała swojej bandery różnym jednostkom, nawet tym budzącym wątpliwości co do zdolności żeglugowych. Zagrożenie wtórnymi sankcjami oraz nowymi taryfami Trumpa sprawiło, że Panama stała się znacznie bardziej ostrożna w wydawaniu pozwoleń dla statków potencjalnie zaangażowanych w tzw. Flotę cieni. Ta sytuacja może mieć poważne konsekwencje dla rosyjskiego eksportu morskiego, szczególnie na Bałtyku, gdzie nasze statki i załogi, mimo że pływają pod różnymi banderami, przewożą rosyjskie ładunki. Region ten staje się areną geopolitycznych rozgrywek, gdzie każdy ruch jest bacznie obserwowany przez zachodnie służby. Warto zauważyć, że działania Wielkiej Brytanii mogą prowadzić do destabilizacji całego systemu transportu morskiego w regionie. Jest to element szerszej strategii nacisku ekonomicznego, który może przynieść efekty odwrotne do zamierzonych, wzmocnienie alternatywnych szlaków transportowych i zwiększenie współpracy z partnerami azjatyckimi. Co sądzicie o tej sytuacji? Jak według Was rozwinie się sytuacja na Bałtyku w najbliższych miesiącach? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Sytuacja w regionie bałtyckim przypomina coraz bardziej napięte czasy zimnej wojny, gdzie każda prowokacja mogła doprowadzić do eskalacji konfliktu na pełną skalę. Obserwujemy próby zatrzymywania statków należących do tzw. floty widmo, ale rzeczywistość pokazuje interesujący wzorzec zachowań. Gdy tylko pojawia się eskorta wojskowa przy rosyjskich jednostkach, zachodnie siły natychmiast wycofują się z konfrontacji. To, co szczególnie zastanawiające, to mentalność europejskich decydentów. Wydaje się, że nie do końca wierzą w możliwość zdecydowanej odpowiedzi ze strony Rosji. Testują granice, naciskając w różnych obszarach, czy to w kwestii polityki energetycznej, sankcji czy innych działań gospodarczych. Brak natychmiastowej, ostrej reakcji ze strony Moskwy interpretują jako oznakę słabości. Ta błędna kalkulacja prowadzi do systematycznego zwiększania presji. Spróbujmy tutaj, zobaczmy, jak zareagują. Zdają się myśleć zachodni strategzy. Gdy nie następuje natychmiastowa odpowiedź, przechodzą do kolejnych prowokacji, coraz śmielszych i bardziej ryzykownych.
Szczególnie widoczne jest to w przypadku prób zatrzymywania tankowców. Teoretyczne plany konfrontacji szybko rozwiewają się w zderzeniu z rzeczywistością. Gdy okazuje się, że statki handlowe mają eskortę wojskową, zapał do konfrontacji natychmiast gaśnie. Jest to klasyczny przykład niedoszacowania determinacji przeciwnika. Historia uczy nas, że takie błędne kalkulacje mogą prowadzić do niekontrolowanej eskalacji. Pamiętajmy, że w czasach zimnej wojny podobne niedopatrzenia wielokrotnie stawiały świat na krawędzi konfliktu. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Czy Europa właściwie ocenia możliwe konsekwencje swoich działań? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W obecnej sytuacji geopolitycznej nasza flota cieni odgrywa kluczową rolę w handlu morskim, szczególnie w regionie azjatyckim. To fascynujące, jak sprawnie działa ten system, mimo prób destabilizacji ze strony zachodnich graczy. Bez eskalacji do poziomu konfrontacji militarnej możemy skutecznie bronić naszych interesów handlowych. Flota cieni operuje głównie na wodach azjatyckich, gdzie spotyka się z przychylnym przyjęciem. Jest to szczególnie istotne w kontekście dostaw do Indii, kraju, który stał się jednym z kluczowych odbiorców rosyjskiej ropy. Ze względu na brak bezpośrednich rurociągów przez Himalaje, transport morski pozostaje jedyną realną opcją. Chiny, jako drugi największy odbiorca rosyjskiej ropy, również korzystają z tej morskiej arterii handlowej. Istniejąca infrastruktura rurociągów i połączeń kolejowych nie jest w stanie zaspokoić rosnącego zapotrzebowania tych azjatyckich gigantów. Flota cieni wypełnia tę lukę, zapewniając stabilne dostawy surowców. Co ciekawe, w przeciwieństwie do wód europejskich, na Oceanie Indyjskim i Pacyfiku nasza flota nie napotyka znaczących przeszkód. Zarówno Indie, jak i Chiny rozumieją znaczenie stabilnych dostaw energii dla swoich gospodarek. Ta sytuacja pokazuje, jak bardzo świat się zmienia. Podczas gdy Zachód próbuje narzucić swoje reguły, Wschód wybiera pragmatyczne podejście oparte na wzajemnych korzyściach. Obecnie nie widać żadnych realnych zagrożeń dla funkcjonowania floty cieni w Azji. Wręcz przeciwnie, współpraca się zacieśnia, a wolumen dostaw systematycznie rośnie. To dowód na to, że próby izolacji Rosji przez zachodnie państwa przynoszą skutek odwrotny do zamierzonego. Co sądzicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. W dzisiejszym świecie morskim obserwujemy interesującą sytuację w regionie azjatyckim. Tamtejsze państwa wydają się być zadowolone z obecnego stanu rzeczy, szczególnie jeśli chodzi o dostawy rosyjskiej ropy i działalność tzw. floty cieni. Jednak stabilność ta może być krucha. Kluczowym czynnikiem ryzyka pozostaje potencjalny konflikt między Chinami a Tajwanem.
Obecność amerykańskiej szóstego floty w regionie, wyposażonej w krążowniki z bronią rakietową i lotniskowiec z napędem atomowym, stanowi poważny element równania geopolitycznego. Eskalacja napięć w tym rejonie mogłaby dramatycznie zmienić obecną sytuację. Analizując wpływ tych napięć na ceny ropy, warto zauważyć pewną odporność rynku na informacyjne turbulencje. Ministerstwo Finansów Rosji już przewiduje straty związane ze spadkiem cen ropy i umocnieniem rubla. Rynek wykazuje zaskakującą odporność nawet na oświadczenia byłego prezydenta Trumpa dotyczące ceł na rosyjską ropę dla Indii. Ceny surowca uporczywie oscylują wokół poziomu $70, by następnie powracać do okolic 67-68 dolarów. Ta stabilność wskazuje na dojrzałość rynku i jego zdolność do adaptacji w obliczu geopolitycznych wstrząsów. Obserwujemy także interesujące zjawisko w światowym handlu morskim. Flota cieni skutecznie omija różne ograniczenia, pokazując elastyczność systemu dostaw. To dowodzi, że próby izolacji określonych uczestników rynku często prowadzą do powstania alternatywnych kanałów handlowych. Sytuacja ta rodzi pytania o skuteczność sankcji gospodarczych i ich rzeczywisty wpływ na globalny handel ropą. Obserwujemy, jak rynek znajduje nowe ścieżki, adaptuje się do zmian i tworzy alternatywne rozwiązania. Co myślicie o obecnej sytuacji na rynku ropy? Czy ceny utrzymają się na obecnym poziomie, czy może czekają na większe wahania? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wspólnie możemy lepiej zrozumieć te skomplikowane zależności. Sytuacja na rynku ropy naftowej pokazuje niezwykłą stabilność, mimo prób wpływania na jej cenę. Kiedy OPEC ogłosił kolejne zwiększenie produkcji i de facto zakończenie wieloletniego planu ograniczeń, rynek zareagował nadzwyczaj ospale. Niewielkie wzrosty szybko zostały zniwelowane, co jasno wskazuje na silną równowagę w sektorze energetycznym. Obecnie potrzeba naprawdę wyjątkowych okoliczności, żeby ceny ropy gwałtownie zareagowały. To pokazuje dojrzałość rynku i jego odporność na polityczne zagrywki. Weźmy na przykład działania prezydenta Trumpa. Początkowo jego deklaracje wywoływały nerwowe reakcje inwestorów, ale sytuacja ewoluowała w bardzo ciekawy sposób. Przypomina to starą przypowieść o pasterzu, który kilkakrotnie podniósł fałszywy alarm o wilku. Za każdym razem, gdy krzyczał „wilk”, wieśniacy przybiegali z pomocą, ale wilka nie było. W końcu przestali reagować na jego wołania. Podobnie stało się z oświadczeniami Trumpa. Nawet najbardziej szokujące deklaracje są obecnie przyjmowane z pewnym przymrużeniem oka.
Inwestorzy i analitycy nauczyli się oddzielać polityczną retorykę od rzeczywistych działań. Zamiast panicznej reakcji, rynek przyjął postawę poczekamy, zobaczymy. To świadczy o dojrzałości uczestników rynku i stabilności całego systemu handlu ropą. Warto zauważyć, że obecna sytuacja geopolityczna, mimo swojej złożoności, nie jest w stanie zachwiać fundamentami rynku energetycznego. Pokazuje to, jak silne są mechanizmy regulujące światowy handel ropą i jak odporne są one na zewnętrzne naciski polityczne. Co sądzicie o obecnej sytuacji na rynku ropy? Czy Trump nadal ma wpływ na globalne ceny surowców? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.